Poszukiwanie ciekawego tematu do programu motoryzacyjnego to wcale nie taka prosta sprawa, dlatego my dzisiaj, Jacku, wybieramy się w teren, żeby ten temat znaleźć.
Niektórzy mówią, że właśnie na wierzchołku tej góry znajdziemy ten ciekawy temat. Więc ruszajmy, wdrapujmy się na tą górę i może coś będzie. O, ty! Znalazłem temat, ale to <laughs> chyba nie o to chodzi dzisiaj. Ale
Ale powiem Ci, że chyba tak na cztery jest trochę łatwiej, nie?
przeszliśmy na napęd na cztery koła, włączyliśmy. No właśnie, chyba o tym dzisiaj będziemy mówić. Dwa, trzy, dwa czy cztery koła.
Dwa czy cztery? Sprawdzimy, czy te napędy cztery na cztery faktycznie są takie dobre.
Dzisiaj właśnie o tym.
Ale jeśli chcemy rozmawiać o tych samochodach cztery na cztery, to tutaj trzeba wymienić kilka, kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt przykładów, prawda? My dzisiaj trochę takich samochodów będziemy mieć na planie.
Tak, jest wiele rodzajów samochodów terenowych i my zrobiliśmy w Pile łapankę i mamy dla Was fajne, wyraziste samochody. Pierwszym z nich jest na przykład.
No właśnie, jedzie pierwszy z nich. To auto chyba najbardziej klasyczne, jeżeli chodzi o samochody terenowe.
To jest, tak, typowo przeprawowy samochód dla rolnika, weterynarza, turysty.
Auto typowo przeprawowe. Czyli mamy tutaj na stałe napęd na tył, dołączamy napęd na przód, tak?
Tak,
W ostatnim czasie to jest kolejne auto, które e, chyba jest bardzo modne, prawda? To suwy, one też mają napęd na cztery koła.
tak. Typowe suwy, jest ich coraz więcej. I też mamy przygotowane takie auto.
No właśnie, ono już do nas jedzie.
On jedzie bardzo powoli. Typowy S U V, napęd na cztery koła, jakże modny ostatnio w naszych czasach.
No właśnie, porozmawiamy też, czy suwy, wszystkie suwy dzisiaj mają jeszcze ten napęd na cztery koła. Ale mamy też samochody, które właściwie do żywego przypominają zwykłą osobówkę, ale tutaj pod tym kryje się technika cztery na cztery.
Zwykłe osobowe auto, a z napędem na cztery koła.
I to stałym napędem.
I to stałym.
No i mamy też pewną wisienkę na torcie, samochód, który w naszym programie już był, ale uważam, że warto jeszcze raz go pokazać i jeszcze raz o nim porozmawiać, bo to samochód rodem wyjęty z motorsportu.
Czyli prawdziwe potwory. Samochody z ogromną mocą, wyjęte żywcem z torów wyścigowych.
No i oczywiście z napędem na cztery koła.
Takim jak z napędem strasznym na cztery koła, takim jak to Subaru.
No ale jak to zawsze mówimy, coś musiało być pierwsze, zatem Jacku, jak się zaczęła ta historia napędu na cztery koła?
No właśnie, to jest ciekawe. Wszyscy wyobrażają sobie, wyobrażają sobie samochód z napędem na cztery koła, jeepa, tereny, tutaj, takie, tam, country, crossy i tak dalej.
No bo to są ikony, prawda? To są ikony napędu cztery na cztery.
Nie. W roku tysiąc dziewięćsetnym powstał pierwszy samochód na cztery koła. I y, kto był jego wynalazcą? Ty wiesz.
No wiem, ale powiem w ten sposób. Dzisiaj ta firma wytwarza też model z napędem na cztery, on się nazywa Cayenne, a wówczas jak to się zwało?
Tak. Ferdynand Porsche konstruował pierwszy samochód na cztery koła, a żeby było ciekawiej, był to samochód elektryczny.
Wewnątrz, w kabinie były ogromne akumulatory starej generacji i przy każdym kole był silnik elektryczny. Ta konstrukcja była tak wspaniała, że otworzyła furtkę właśnie Ferdynandowi Porsche do świata samochodów.
Czyli można powiedzieć, że już na początku wieku, tego minionego wieku, on tworzył coś, co właściwie pewnie za chwilę już będziemy mieli, ale przyjrzyjmy się tym konstrukcjom, które obecnie jeżdżą na naszych drogach, sprawdźmy ich specyfikę, no i to, do czego tak naprawdę się one nadają. Przed nami klasyk gatunku, rocznik osiemdziesiąt osiem, Nissan Terrano pierwszej generacji. Samochód w prawdziwy teren, no i do prawdziwej ciężkiej pracy. On się raczej na asfalt nie nadaje, prawda?
Właśnie, kto takim samochodem jeździ? Ten samochód jest jak ciągnik do roboty, bo właśnie trzeba powiedzieć, że po wynalezieniu pierwszego samochodu elektrycznego, Ferdynanda Porsche elektrycznego, była przerwa trzydzieści lat, bo technologicznie nie można było. Dopiero druga wojna spowodowała, że samochód był potrzebny właśnie do przemierzania po błotach, bezdrożach, który musi dowieść to wszystko, czyli musi mieć napęd na cztery koła osobowe. I tu mamy przykład niewiele różniący się od tych samochodów w czasie, z czasu drugiej wojny światowej. Ten samochód należy do, z czego widzimy, zaraz zobaczymy, kto, kto nim jeździ. No to dla mnie chyba, żebym się uspokoił. <laughs> Nie, ale zobaczymy. O, tu jest pełno różnych klamotów. Ten samochód jest doktora, ale doktora weterynarii, lekarza. I właśnie on tym samochodem
Musi dojechać tam, gdzie zwykła osobówka po prostu nie dałaby sobie rady.
na wioski, które nie mają asfaltu, które, ale on musi przyjechać, bo to jest tak jak, tak jak pogotowie, prawda, ratunkowe do ludzi.
Zgadza się.
On musi dojechać do chorego zwierzęcia i, i, i droga nie, stanowi, nie może dla niego stanowić e, przeszkody. Ja nie wiem, czy my siedzimy w Białorusce, ciągniku, w Ursusie, czy nowoczesnym Zetorze, czy w starym e, samochodzie, ale właśnie tak on ma wyglądać. Pragmatycznie, dźwignia biegów, normalnie, ale jak to chodzi, to chamsko, no ciapek trzysta trzydzieści, proszę Państwa. I tu mamy reduktory, włączanie napędów i reduktor i podstawowe elementy, czyli fajna taka y, y, spartańska sprawa.
Te rozwiązania przeszły też do samochodów dużo bardziej popularnych, dużo bardziej, powiedziałbym, ucywilizowanych. Porozmawiamy o tym w następnym przykładzie, w klasyku gatunku, prawda?
Czyli?
W Toyocie RAV cztery.
Suwajmy się do suwa. Suwam się do suwa. Ostatnio w, w mediach, w telewizji i tak dalej, wszędzie słyszymy coraz bardziej, że samochód na cztery koła jest bezpieczniejszy, bo to działa psychologicznie. I czy to jest prawda? Nie do końca się z tym zgadzam. Samochód, który jedzie i koła, które się wle-, wleką, które są tylko bierne, kręci się, nie wpadnie tak szybko w poślizg, jak koło, które walczy z powierzchnią, na której jest. Nie?
Tak. Z tego wszystkiego, co ty mówisz, też wynika, e, oprócz tej mody, to, że w ostatnim czasie te auta właśnie suwy wcale już tego napędu cztery na cztery nie mają. One przypominają duże samochody terenowe, jednak napęd jest najczęściej właśnie na oś przednią, bo według różnych badań prowadzonych, czy to niezależnych, czy przez producentów, wynika, że często samochód, który ma ten dodatkowy napęd, w dziewięćdziesięciu procentach przypadków on nigdy nie zjechał z asfaltu, prawda?
Jak powiedział Cagliostro vel Balsamo, świat jest iluzją. I te samochody zaczynają być iluzoryczne. One udają, tak jak paw udaje wielkiego ptaka, czy pudel udaje grubego lwa. Chodzi o to, że, że on udaje, on jest gruby, on ma napęd. Niektóre y, panie jeżdżące tymi samochodami nawet nie wiedzą. Przykładem jest moja kuzynka, Która jeździła Hyundaiem jakimś i ona się dowiedziała po paru latach, że nie ma samochodu na cztery koła napęd. Jakże ją to zdziwiło. Nie? Była przekonana, bo ona nigdy nie zjechała z asfaltu.
Mi się wydaje właśnie, że o to chodzi, że nieco wyżej wsiadamy, mamy nieco wyższe zawieszenie, no i możemy się chociaż trochę poczuć jak w aucie terenowym. No tutaj już dużo bardziej wieje cywilizacją niż w Nissanie, natomiast jest pewien wyróżnik, to, to dołączanie napędu, które mamy na desce rozdzielczej, które sprawia, że wnętrze nie do końca przypomina osobówkę.
Jest już terenóweczką malutką taką, ale, ale to wszystko jest takie delikatniutkie, już nie ma tego chamskiego włączania jak w siewniku, jak w traktorze.
No i na tylnej kanapie powinniśmy mieć przyczepione dwa foteliki, bo jak wspomniałeś, to jest auto, które jest bardzo popularne wśród rodziców dowożących swoje dzieci.
Jezus, Szymon, zapomniałem. Pozwolisz, że się połączę. Aniu, tatuś cię za chwilę zawiezie do szkółki. Jesteś gotowa, weź tornister i zaraz podjeżdżamy, tak? Mm, kocham cię, Anulka, pa, pa. Jedziemy do szkółki. Lecimy do szkółki.
Na pierwszy rzut oka zwykła osobówka, jednak tutaj kryje się napęd na cztery koła, kryje się ktoś jeszcze, coś jeszcze. No właśnie, Jacek, powiedz mi, kto te samochody kupuje?
Już odpowiadam. Podczas moich wojaży po świecie zauważyłem, że powyżej tysiąca metrów w Alpach, w Szwajcarii, we Włoszech, we Francji, czy gdziekolwiek, właśnie w bogatszych tych państwach, to na dziesięć samochodów dziewięć to Subaru. Zwykłe Subaru. I to nie potężne Subaru dwa i pół, trzysta koni czy coś, tylko zwykłe jeden sześć i dwa zero bez turbo. Zwykłe Subaru, ale pragmatyczne, bo tam od jesieni do późnej wiosny nie można dojechać, a takim samochodem można dojechać. A właściciel, właścicielka chce zachować klimat normalnego samochodu osobowego. I takim właśnie jest ten samochód.
Czyli z tego, co ty opowiadasz, wynika, że można mieć ten napęd cztery na cztery, ale on wcale nie musi specjalnie dominować, nie musi być ciężarem dla tego samochodu, wręcz przeciwnie, bardzo mu pomaga.
Tak, ale nie dajmy się zwieść. Tu nie ma żadnego napisu. I tutaj akurat jest silniczek malutki, jeden sześć, tak samo bokser, ale pod maską może kryć się potwór. I właśnie przejdziemy do takiego potwora.
Czyli samochodu rodem wyjętego z tras rajdowych.
Już się boję, boję się, po prostu boję się.
Auto jak osobowe, ale trochę sportowe, powiedz mi, bo tutaj o tym sporcie też trzeba powiedzieć, bo w końcu te rozwiązania, ten napęd cztery na cztery w sporcie się sprawdza.
Zaczęło się to od Audi Quattro, później poprzez Ładę, Niwę i poszło to dalej. Później właśnie, jeszcze pamiętasz, był Mitsubishi Galant, później właśnie Subaru i tu właśnie mówimy o super sporcie, o, tym, o, o tych samochodach, tych bolidach, potworach, które mają po trzysta, czterysta, pięćset, siedemset koni nawet, nie? I które muszą przekazać, bo na jedną oś nie są w stanie tego zrobić, bo na rajdzie nie chodzi o przepisy ruchu drogowego, o bezpieczeństwo. To jest po prostu dzicz, pęd za, y, y, z czasem.
Mówimy o tym, że, że to się sprawdza, to działa i tak dalej, ale spójrzmy na chyba najtrudniejszy rajd na świecie, na rajd Dakar, gdzie nie zawsze auta z napędem na cztery dominują.
Właśnie. W latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, kiedy rajd Paryż-Dakar był najtrudniejszym rajdem na świecie, w kategorii samochodów osobowych wygrywał samochód i to bezkonkurencyjnie. Reszta samochodów nie, nie, nawet nie marzyła o tym, żeby mu dorównać. Był to francuski samochód Schlesser.
Zgadza się.
I on miał, proszę Państwa, napęd tylko na oś tylną. Samochód niemiecki terenowy w czasie drugiej wojny światowej, nie? Kübelwagen, Volkswagen. To on miał napęd tylko na tył. I brodził tak samo jak, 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 jak czteronapędowy.
Czyli często się okazuje, że wcale nie napęd, wcale nie rozwiązania, wcale nie technika, ale umiejętności kierowcy.
Tak.
To się liczy przede wszystkim.
Właśnie, właśnie o to chodzi. My możemy teraz dywagować, yy, konfabulować, teoretyzować, a wszystko bzdura. Niech pokaże życie, który z tych samochodów najlepiej wypadnie, wypadnie w praniu.
Się sprawdzi. No właśnie, ale ponieważ nie chcemy tutaj narażać swojego życia, w końcu warunki drogowe są jakie są, może być nisko, możemy z tego toru wypaść. E, mamy coś specjalnego w tym programie.
Tak. Dzisiaj zorganizujemy strasznie karkołomny wyścig. Robimy to na zamkniętym torze, na naszym pilskim lotnisku, ale y, najszybszego pojazdu nie my będziemy, nie my będziemy te testować ten samochód. I właśnie w związku z tym, co Szymon powiedział, dzisiaj powołujemy następną osobę do drużyny M, do Motowizji. Nowego naszego kolegę.
Zgadza się, drodzy Państwo, ponieważ nie chcemy tutaj, tak jak wspomnieliśmy, nie chcemy tutaj ryzykować, przedstawiamy naszego nowego kolegę.
Od dzisiaj będzie zawsze z nami. Tak.
Nie jest prawdą, że był kierowcą testowym poza granicami naszego kraju.
Prawdą zaś jest, że był nie tyle kierowcą, co traktorzystą spółdzielni kółek rolniczych, nim została ona rozwiązana.
Nie jest też prawdą, że posiada wielowiekowe tradycje rodzinne, jeżeli chodzi o motorsport.
Prawdą zaś jest, że jego dziad i, i ojciec jeździli saniami latem w Chrząszczyrzewoszycach, powiat Łękowody,
Przedstawiamy Wam więc naszego nowego kolegę.
który zawsze z nami to będzie towarzyszył nam. Oto on! Zdzich! Jest kawał, kawał chłopa, jest piękny.
Kawał z niego, nie? Kierowcy rajdowego. Ty, ale Jacek, a no właśnie.
Ty, gdzie on idzie?
A on miał chyba tym Subaru jechać czarnym, nie?
Ty, gdzie, gdzie on idzie? Zdzichu!
Zdzichu, wracaj!
Zdzichu!
No patrz, no co za...
No, ty, no, ty no poszedł. Widzisz? Patologię zatrudniać. Nie no.
To sami jedziemy, dobra.
Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz w modzie. Raging storm inside my mind, creating much discord.
Brush your hair, brush your hair. This is the way we brush our hair on a cold and frosty morning.
Szynka, serek, no fajnie, fajnie. No tak nie mam chyba szans w tym wyścigu.
Ty, a, a Szymon gdzie jest?
A ten Jacek coś mówi, że tu jest jakaś pompka, co się zatyka. Ciekawe, gdzie to jest?
Zobacz, kretynie, tu masz jeszcze wyższe biegi. Jeszcze byś miał lepszy czas, prawda? Trudne? Trudne?
Lubią być na dole, kiedy ja na górze.